Much for being with us. It's a good time for this country.
Zaledwie kilka godzin przed spotkaniem z prezydentem Rosji Władimirem Putinem prezydent Stanów Zjednoczonych Donald Trump powiedział, że spodziewa się, iż piątkowy szczyt na Alasce będzie dobrym spotkaniem, choć według amerykańskiego przywódcy może to nie być najważniejsza runda rozmów pokojowych.
You have to change your Democrats. You
Przemawiając w czwartek w gabinecie owalnym, Trump powiedział, że spodziewa się, iż drugie spotkanie obejmie prezydenta Ukrainy Wołodymira Zełenskiego i być może kogoś z Europy. Po raz pierwszy prezydent Stanów Zjednoczonych zasugerował, że europejscy przywódcy mogą zostać zaproszeni na drugie spotkanie. Jego uwagi pojawiają się w momencie, gdy amerykańscy i rosyjscy urzędnicy zbierają się w piątek na Alasce na bardzo oczekiwane rozmowy mające na celu wprowadzenie w życie kluczowej obietnicy Trumpa, aby zakończyć wojnę Rosji w Ukrainie. W tym tygodniu prezydent Ukrainy Wołodymyr Zełenski i inni europejscy przywódcy starali się zapewnić, że ich interesy zostaną wzięte pod uwagę. Trump i Putin spotykają się w piątek na Alasce po raz pierwszy od 6 lat, co może być kluczowym momentem w historii, jeśli chodzi o wojnę Rosji w Ukrainie.